Siemka, tu eMKa, witam was na kolejnym odcinku serii od zera do Albiończyka. Dzisiaj chcielibyśmy sobie porozmawiać o szczurowaniu na ósemkowych corruptedach, czyli tych najwyższych. E, czyli znajdujecie sobie jakiegoś, prawda, wchodzicie tam i nie popełniajcie tego błędu co ja, bo sobie przez przypadek odpaliłem kapliczkę, już tak z rozpędu, a tego się nie robi, jak się szczuruje, bo jesteśmy tutaj po loot, tylko i wyłącznie, także rozwalamy mopki jak leci, tak naprawdę otwieramy sobie skrzynki, e, jest fajnie, mamy nadzieję, że nikt nam po prostu nie wejdzie i przez ten czas jak najwięcej kasiury próbujemy zebrać. I jeśli dobijemy pasek do końca, to wtedy dungeon się zamyka i już nam nikt nie wejdzie, jesteśmy bezpieczni, możemy sobie wszystkie moby czyścić jak chcecie, możemy sobie wszystkie skrzyneczki pootwierać grzecznie, możemy sobie cały loot zgarnąć i po prostu wyjść z tym lootem. Dlaczego to jest opłacalne? Dlatego, że z takiego dungeona no, spada no, sto tysięcy to jest totalne minimum, ale, ale zwykle zdarza się pół miliona, sześćset tysięcy, yy, także, yy, także czasami i nawet więcej. Yy, moim zdaniem można mniej więcej trzy cztery miliony na godzinę zdobywać w ten sposób. Yy, także, także całkiem z-, fajna sumka za tak naprawdę robienie solówek, <laughs> tak jakby. Tylko że jest ten czynnik, że ktoś może nam wbić na plecy i będziemy musieli, musieli po prostu sobie rozwalić kryształy. E, także to jest, ym, to jest może niefajne powiedzieć, ale no, na tym polegają korapty, na walce P V P, także my tutaj troszkę tak, y, poza systemem oszukujemy troszkę, y, nie powinniśmy tak robić według zamysłu tego, y, ale jak ktoś chce sobie zarobić dużą kasę, y, w miarę bezpiecznie, można zginąć, wiadomo, ale, e, ale nie staramy się nie podejmować walki, rozwalamy kryształy i tak dalej, no to wtedy faktycznie można te trzy cztery miliony na godzinę sobie wyciągnąć. Mniej więcej taki jeden korupt, jak się dobrze czyści, siedem do dziesięciu minut się powinno robić. E, Secik musicie mieć przynajmniej tysiąc dwieście I P, żeby w ogóle wejść do takiego corrupteda, także im większe specki, tym tańszy set możecie sobie kupić na coś takiego. No ale im droższy set kupicie też, tym szybciej będziecie czy-, czyścić po prostu. Im więcej I P, tym więcej damage'a będziecie tam robić, prawda? E, Także, em, także powiem wam szczerze, że faktycznie wyciągałem tam z niejednego po sześćset siedemset tysięcy, e, fajne rzeczy czasami spadały. Także robiąc sześć na godzinę takich corruptedów, spokojnie, spokojnie te sześć, sześćset siedemset tysięcy, y, licząc, to no, te trzy miliony to luźną ręką tak naprawdę. E, cztery miliony jak lepiej pójdzie, dwa miliony jak gorzej.
W godzinę powinniście robić. Także mniej więcej w takim przedziale dwa do czterech milionów powinniście się e, ostatecznie zamknąć. E, Także no, czasami można oczywiście zginąć, e, także to będzie waszym minusem, ale dodatkowo do tego jeszcze fame macie, e, także im więcej jeszcze infame'u zdobędziecie w tych corruptedach, tym lepszy loot będzie wam leciał i więcej fame'u. To jest taki, można powiedzieć, kontrowersyjny sposób, jedni będą psioczyć, że ta, takie szczury biegają, a inni będą z tego korzystać. Także to już jest wasza, wasz wybór tak naprawdę, czy chcecie to robić, czy nie, czy wam się to podoba, czy nie. Jest taka opcja generalnie, można sobie przy-, zarobić całkiem fajnie. Jeśli wam się podoba, to możecie sobie popróbować, jeśli nie, no to normalnie pójdźcie, ubierzcie się i się bijcie w corruptedach. To by było na tyle, dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku.